Klub rawicki powstał w czterdziestym ósmym roku. Żółto-zieloni, nazywani niedźwiadkami rawickimi, żużlowcy z Rawicza z prezesem Dariuszem Cieślakiem, trenerem Piotrem Żyto w drużynowych mistrzostwach Polski. Drodzy Państwo, jeden srebrny i jeden brązowy medal w posiadaniu żużlowców z Rawicza, ale było to już bardzo, bardzo dawno temu. Srebrny medal i tytuł wicemistrzowski w pięćdziesiątym piątym roku, rok wcześniej medal brązowy. Sporo zmian w drużynie rawickiej, no sporo to może za dużo powiedziane, ale kilka zmian w drużynie rawickiej, jeśli chodzi o kadrę zespołu w stosunku do poprzedniego roku, a w poprzednim sezonie czwarta lokata ekipy rawickiej w rozgrywkach drugoligowych. No więc przede wszystkim przybyli Wizik, to zawodnik, który przed rokiem bronił barw Orła Łódź, Klaus Wizing, ale dzisiaj w tym spotkaniu go nie zobaczymy. Jest również Simon Nielsen wypożyczony do drużyny Betardu z Sparty Wrocław. Ubyli natomiast Tobiasz Musiela, który wrócił do Leszna, Maciej Pfeiffer oraz Niemiec Erik Pudel. Najlepszym zawodnikiem w poprzednim sezonie był Sebastian Alden, ale Alden ogromnie zawodzi kibiców z Rawicza. Wystąpił w tym sezonie tylko, drodzy Państwo, w czterech meczach i zdobył w sumie dwadzieścia trzy punkty. Fatalne starty Sebastiana Aldena. Jestem bardzo ciekawy, jak będzie spisywał się podczas dzisiejszego spotkania. Proszę Państwa, w tej chwili podawane są składy drużyn. Ja tylko chciałbym przypomnieć sympatykom żużla, że dotychczas jedenaście razy w meczach ligowych rywalizowali żużlowcy z Rawicza i Piły, osiem razy zwycięstwo, kolejarze z Rawicza dwa razy zwyciężyli żużlowcy z Piły, jeden mecz zakończył się remisem. No w Rawiczu jeszcze Pilanie nie wygrali w pięciu dotychczasowych meczach, pięć zwycięstw gospodarzy.
Numer dziesięć Marcin Nowaczyk.
Piotr Pawlicki startował tutaj w maju w półfinale drużynowych Mistrzostw Świata Juniorów, dziesięć punktów z defektem.
Już dla Państwa informacji, dzisiejsze zawody odjedziemy zgodnie z drugim zestawem startowym.
Drugi zestaw startowy, a więc to znaczy, że na pierwszym polu startowym będzie Sebastian Alden, na drugim Piotrek Pawlicki, na trzecim Marcin Nowaczyk i na czwartym Jason Doyle.
Jedziemy dzisiaj drugim zestawem startowym.
Przemysław Pawlicki na dzień trzydziestego pierwszego lipca to najlepszy żużlowiec drugoligowych rozgrywek przed Matsem Corneliusenem z Krakowa i bratem Piotrem Pawlickim. Przemek Pawlicki w dziewięciu meczach sto dziesięć zdobytych punktów dla pilskiego klubu. Piotr o dziewięć mniej sto jeden. Również wysoko w klasyfikacji Max Dilger, jedenasta pozycja, Danił, Danił Iwanow, dwunaste miejsce, Paweł Staszek, miejsce piętnaste.
Z zawodników rawickich najwyżej jest Wiktor Gołubowski, dziesiąty, a więc bardzo wysoko. Wiktor Gołubowski w ogóle spisuje się naprawdę wyśmienicie w tym sezonie. W ośmiu meczach siedemdziesiąt cztery punkty dla swojego zespołu, ale dodając jedenaście oczek z Krosna, osiemdziesiąt pięć zdobytych punktów Wiktora Gołubowskiego. No, wybitnie nie wyszedł mu mecz w Pile, to tylko przypomnijmy, że w Pile Pilanie wygrali bardzo wysoko z ekipą rawicką pięćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech, a w tym meczu pilskim Szymon Kiełbasa był najlepszym zawodnikiem drużyny rawickiej, zdobył dziesięć punktów, Sebastian Alden dziewięć, a Gołubowski zero zdobytych punktów w drużynie pilskiej.
Prosimy już zawodników o ustawienie się do prezentacji. Prosimy zawodników o ustawienie się do prezentacji.
Klasą dla siebie oczywiście byli bracia Przemysław i Piotrek Pawlicki, zdobyli po piętnaście punktów komplet, dziesięć dorzucił Andrzej Korolew, a dziewięć Danił Iwanow. No i za chwilę prezentacja. Oczywiście zaczynamy od drużyny gości, od drużyny Stokłosy Polonii Piła.
Zespół gości do prezentacji przyprowadził trener Piotr Szymko.
Piotr Szymko przyprowadził drużynę pilską.
Numerem pierwszym Piotr Pawlicki.
No i Piotr Pawlicki z numerem pierwszym.
Numer dwa doskonale znany rawickim kibicom Jason Doyle.
Znakomita dyspozycja. Drugie miejsce w finale brązowego kasku, no ale o tym jeszcze będę Państwu mówił podczas transmisji.
Numer trzy Max Dilger.
Jason Doyle z dwójką, z trójką Max Dilger.
Numer cztery Daniel Iwanow.
Nadzwyczajny sezon w barwach drużyny pilskiej Maxa Dilgera. Daniel Iwanow z czwórką.
Numer pięć Andrzej Korolew.
Rozkręcał nam się Iwanow. Ostatnie mecze naprawdę wyśmienite.
Numer sześć Patryk Dolny.
Andrzej Korolew z numerem piątym, z szóstką Patryk Dolny i z siódemką Przemysław Pawlicki.
I pod numerem siódmym Przemysław Pawlicki.
No i drużyna gospodarzy Sebastian Alden, Marcin Nowaczyk, Wiktor Gołubowski,
Numer jedenaście Wiktor Gołubowski. Dwunastką pojedzie dziś Erik Anderson.
Erik Anderson. Bardzo mocny skład drużyny rawickiej.
Trzynastka Szymon Kiełbasa.
No, brakuje tylko Klausa Wisinga, no ale skoro jest Sebastian Alden, to może jechać albo jeden, albo drugi zawodnik.
Numer czternasty Wojciech Lisiecki.
No i Szymon Kiełbasa, Wojtek Lisiecki, no i Anton Rosen, który w Krośnie spisywał się nadzwyczajnie.
I pod numerem czternastym Anton Rosen.
Jeszcze chwila dla fotoreporterów. Rozpoczynamy relację z wyścigów, z rywalizacji na torze w żółtym kasku Piotrek Pawlicki. Na pewno czekają nas duże, duże emocje.
Pojawiają się już na wyścigu pierwszego.
Pilanie od ośmiu spotkań nie przegrali meczu.
Przypomnijmy. W kasku czerwonym Sebastian Alden, w kasku żółtym Piotr Pawlicki, w kasku niebieskim Marcin Nowaczyk i w kasku białym Jason Doyle.
Ostatnie zwycięstwo nad ekipami z Krakowa, Równe i Lublina, wygrane niezwykle okazałe. sześćdziesiąt pięć do dwudziestu pięciu z Wandą Kraków, Potem z ekipą Kaskad Równe sześćdziesiąt jeden do dwudziestu dziewięciu i taki sam rezultat z bardzo mocną przecież kadrowo drużyną z Lublina przy siedmiu i pół, może nawet ośmiotysięcznej widowni. Już dwójka Pilan praktycznie przygotowana do startu. W niebieskim kasku pojawia się Marcin Nowaczyk i jest Sebastian Alden. Sebastian Alden, ten, który zdobył tylko po pięć punktów w pojedynkach z Wandą Kraków u siebie i w Ostrowie z Ostrowią. dziewięć punktów na torze w Pile i tylko cztery punkty w Rawiczu. W przegranym meczu trzydzieści siedem do pięćdziesięciu jeden z K M Z-em Lublin. Tylko cztery starty Sebastiana Aldena. To wydawało się wręcz nieprawdopodobne, żeby ten zawodnik, który był uważany za gwiazdę drużyny rawickiej, tak zawodził w tym sezonie. No i teraz ma szansę odbudować zaufanie wśród rawickich kibiców. Zobaczymy za chwilę start do pierwszego wyścigu od krawężnika Alden, Piotr Pawlicki, Marcin Nowaczyk i Jason Doyle. Zobaczymy, jak ułoży się sytuacja za chwilę na torze. Przypomnijmy rekord toru do Denisa Andersona sześćdziesiąt sekund i trzydzieści osiem setnych, trzysta trzydzieści metrów przed żużlowcami do pokonania w tym pierwszym wyścigu. Piotrek Pawlicki, pierwszy. Jason Doyle dołącza do niego, czy też nie? Jednak nie, jednak na drugiej pozycji Sebastian Alden. Jadą Pilanie na cztery do dwóch po pierwszym okrążeniu, ale szybki jest Sebastian Alden, choć Piotrek Pawlicki znakomicie odjeżdża od Aldena i ma bezpieczną przewagę. No teraz ta przewaga jest coraz większa. Piotr Pawlicki, fantastyczny junior, ogromny talent polskiego żużla przed Aldenem. Piotr Pawlicki, Alden, Doyle i Nowaczyk zbliża się do Jasona Doyle'a, ale Jason chyba tą trzecią pozycję utrzyma. Za chwilę rozpoczną ostatnie okrążenie. Rozpoczyna się więc ten mecz nieźle dla drużyny pilskiej. A i tor przygotowany bardzo dobrze. Nie ma absolutnie żadnych pułapek, przynajmniej po tym pierwszym wyścigu nie można tego stwierdzić. Piotrek Pawlicki na pierwszej pozycji. Brawo Piotr! Dwa punkty dla Aldena, jeden punkt dla Jasona Doyle'a i bez punktu tym razem Marcin Nowaczyk. Cieszą się pilscy kibice, no bo mają z czego. Pilanie fantastycznie zaprezentowali się, szczególnie Piotr Pawlicki w tym pierwszym wyścigu. Pozdrawia publiczność jadący na jednym kole Piotr Pawlicki. Świetnie rozpoczął to spotkanie.
Za chwilę podam Państwu czas. sześćdziesiąt sekund i czterdzieści dwie setne. Znakomity czas, słabszy tylko o cztery setne sekundy od rekordu toru. No ten rekord toru będzie dzisiaj zagrożony, a drodzy Państwo, zaczyna siąpić deszcz. Tu sędzia musi przyspieszyć te zawody. To nie ulega najmniejszej wątpliwości, bo zaczyna się tak samo jak siódmego sierpnia od takich pojedynczych, pojedynczo upadających kropelek deszczu. Potem, potem ten deszczyk się nasilił. Maciej Spychała musi przyspieszyć rozgrywanie tego spotkania. Już czwórka żużlowców jest na torze. Wojciech Lisiecki, Anton Rosen to dwójka młodzieżowców kolejarzu, kolejarza Rafak Rawicz i dwójka zawodników Stokłosy Polonii Piła, Przemysław Pawlicki i Patryk Dolny. Patryk Dolny wystartuje z pierwszego pola startowego w żółtym kasku. Patryk już podjeżdża do maszyny startowej. Za chwilę pojawia, pojawi się dwójka młodzieżowców drużyny gospodarzy, a więc Anton Rosen. On wystartuje w niebieskim kasku z czwartego pola startowego, a z drugiego Wojciech Lisiecki w kasku czerwonym. Wojciech Lisiecki, wychowanek Startu Gniezno, dzisiaj jako gość w drużynie rawickiego kolejarza. Równo minuta sześćdziesiąt sekund do tego, aby Przemysław Pawlicki pojawił się przy maszynie startowej. Myślę, że za chwilę tak się stanie przy swoich żużlowcach trener Piotr Żyto. Jest już Przemek w białym kasku. czterdzieści dwie sekundy do startu w drugim wyścigu. Ostatnio na portalu Sportowe Fakty Piotr Pawlicki stwierdził, że chciałby dalej startować w barwach Stokłosy Polonii Piła w następnym sezonie. O mile się tę wypowiedź czytało, po sezonie znowu będziemy się zastanawiać, kto będzie reprezentował barwy Stokłosy Polonii Piła w kolejnym sezonie. Taki los kibica po emocjach ligowych. Będziemy emocjonować się składem drużyny pilskiej na następny sezon, ale teraz wyścig drugi. Dolny, Lisiecki, Pawlicki, Rosen i taśma Patryka Dolnego niestety
Pomocnik w kasku żółtym, a więc Patryk Dolny dotknął taśmy i zostaje wykluczony z powtórki biegu drugiego.
wykluczony z powtórki. To się zdarza. Młodziutki wychowanek pilskiego zespołu. Wczoraj startował jako gość w drużynie G T Z-u Grudziądz. No i ten pierwszy jego start niestety nieudany. Za chwilę powtórka z Rosenem Lisieckim i Przemysławem Pawlickim.
pięćdziesiąt siedem sekund do rozpoczęcia rywalizacji w drugim wyścigu. Ponagleni żużlowcy do powtórki w drugim biegu przez spikera zawodów. Czekamy na Przemka Pawlickiego, Antona Rosena i Wojtka Lisieckiego. Już są na torze. No i trzymamy kciuki za Przemka. Ciekawa potyczka z Antonem Rosenem. No nie ulega wątpliwości jednak, że ekipa z Krosna to kadrowo dużo słabszy zespół od drużyny pilskiej. Pokazuje Piotr Żyto zawodnikom, że pozostało już tylko piętnaście sekund, żeby nieruchomo ustawić się przy maszynie startowej. Wszystko w porządku. Za chwilę start. Przemek w kasku białym na torze trzecim. Dobry start Przemysława Pawlickiego, zdecydowanie na pierwszej pozycji. Tu nie ma w ogóle o czym y, mówić. Jeszcze y, niepotrzebnie tu Wojciech Lisiecki blokował Antona Rosena. Rosen teraz napędza się, ale nie ma y, chyba żadnych szans, bo Przemysław Pawlicki no tu wystartował y, wyśmienicie, podobnie jak jego brat Piotr w pierwszym wyścigu. Przemysław Pawlicki, Anton Rosen i Wojciech Lisiecki. Taka jest kolejność żużlowców w wyścigu drugim, a więc jadą na remis trzy do trzech. No szkoda, że zabrakło w tym biegu Patryka Dolnego. Mógłby z Wojtkiem Lisieckim powalczyć. Zobaczymy, jaki będzie miał czas Przemek Pawlicki. W takim spacerowym tempie minął teraz linię mety i rozpoczął ostatnie okrążenie Wojciech Lisiecki, chyba na defektującej maszynie, ale to nie jest tutaj nasz problem. Przemysław Pawlicki, znakomity występ, trzy punkty, dwa punkty Anton Rosen, jeden punkt Wojciech Lisiecki, który dopiero teraz minął linię mety. To znaczy, że po dwóch wyścigach Pilanie prowadzą siedem do pięciu i za chwilę niezwykle ciekawie zapowiadający się wyścig trzeci.